Dzień dobry. Fury Kultury. Taki nowy podcast będzie, więc będzie sobie można słuchać o kulturze i robić <laughs> nawet 10 innych rzeczy równocześnie. Nie musicie na mnie patrzeć i to jest pewnie równie komfortowe dla Was, jak i dla mnie. No, bo jeśli się okaże, że w żaden sposób nie poruszę Waszych serc i nie zasłużę na Waszą uwagę, to zawsze możecie sobie moje gadanie potraktować totalnie nieuważnie i puszczać sobie jako taki bekowy soundtrack, <laughs> nie wiem, do sprzątania łazienki na przykład, albo robienia sobie płatków z mlekiem. No, wy będziecie mieć czystą łazienkę albo śniadanko, ja się poczuję jakoś tam użyteczna, no i wszyscy będą zadowoleni. Ale czas się przedstawić. Na imię mi Paulina. Tak mi się w życiu zdarzyło, że zostałam kulturoznawcą, ale z rozkochania i wykształcenia, nie z zawodu. Tak więc od razu ostrzegam, że nie należy moich opowieści traktować jako eksperckich i jakoś szczególnie zamkniętych na polemikę. Są ludzie, którzy wiedzą po stokroć więcej i to ich należy przede wszystkim słuchać. Poza tym nigdy nie nagrywałam podcastu i w ogóle czuję się tym faktem nieco zdenerwowana, więc z góry przepraszam za wszelkie błędy. Ale bardzo jest mi miło, że mogę Was zaprosić do tego mojego gadania o kulturze, czyli o uprawianiu. Bo kultura pochodzi od łacińskiego colo w odmianie colere, czyli czasownika, który oznacza właśnie kultywowanie, uprawianie. Mówiło się w starożytności cultus agri, agrikultura, uprawa roli, czyli takie zabiegi, takie działania, które z pomocą różnych narzędzi mają na celu stworzenie optymalnego środowiska do wzrostu roślin. No i taką agrarną metaforę zaczęto stosować do mówienia o uprawianiu ludzkiego ducha, umysłu, animi kultura. Tutaj wdzięczni możemy być Tuskulankom, czy też rozmowom tuskulańskim. <laughs> I to nie jest żadna polityczna aluzja do nazwiska, tylko polski tytuł jednego z najsłynniejszych dzieł Cycerona, które popełnił on w 45 roku przed naszą erą, spisując rozmowy odbywające się w jego willi w dawnym Tusculum. Powstało w ten sposób 5 ksiąg Tuskulanek w formie takiego filozoficznego dialogu, w którym Cyceron zastanawiał się nad kondycją człowieka, nad bólem, cierpieniem, także nad strachem przed śmiercią i nad siłą ludzkiego rozumu, który jest w stanie te wszystkie trudne zagadnienia unieść i pozwolić przeżyć, przepracować. Ogólnie bardzo życiowe. Starożytni Rzymianie, gdyby żyli dzisiaj, to szukaliby pewnie tego dzieła na półce bestsellerów z poradnikami psychologicznymi. Natomiast kolejne wieki uznawały je za potężny tekst filozoficzny, pozostawiony w niezwykle kunsztownej formie literackiej. No, taki klasyk, z którego czerpały pokolenia o bardzo dużym wpływie na sztukę myślenia, na filozofię.
W każdym razie Cyceron w drugiej księdze Tuskulanek zapisał takie zdanie: Cultura animi philosophia est. Proszę wybaczyć <laughs> ewentualne błędy w wymowie łaciny, nad czym nieco ubolewam, niestety nie znam biegle, a powinnam. Ale przekładając na polski, bo nie ma się co bez sensu rozgadywać, filozofia jest uprawą ducha, napisał Cyceron. I ten zwrot, uprawa ducha, cultura animi, oderwał się z biegiem czasu od tego nawiązania do filozofii. Zaczął funkcjonować w odniesieniu do kultury. Tym bardziej, że w Tuskulankach był zestawiony z takimi kulturowymi osiągnięciami jak życie społeczne, jak wspólnota mowy, pismo, prawo, obyczaje. I ten czasownik colere, od którego mamy słowo kultura, oznacza też zamieszkiwanie, doglądanie, pielęgnowanie, ale też czczenie, respektowanie. No więc to takie uprawianie ducha, opiekowanie się nim, kształtowanie go, stwarzanie dobrych warunków do dobrego wzrastania. I według mnie to jest przepiękne, bo wiecie, jest naprawdę mnóstwo definicji kultury tworzonych pod przeróżnymi kątami, no proponowanych przez chyba każdą dyscyplinę naukową. Inaczej to widzi socjolog, inaczej archeolog czy psycholog. Ale myślę, że to chyba tutaj właśnie, w tym starożytnym początku jest kwintesencja kultury, czyli to pielęgnowanie umysłu, ludzkiego ducha, rozwijanie jego możliwości, doskonalenie go, przy takim szacunku do niego, przy takim, jak mówi etymologia tego wyrazu, czczeniu wręcz jego istoty. No niezwykle to jest humanistyczne i myślę, że też bardzo takie konkretne, praktyczne. No bo jeśli chcesz, żeby ta twoja roślina wykiełkowała, rozkwitła, żyła, to musisz o nią dbać, musisz jej doglądać cierpliwie, przy pomocy różnych narzędzi, w odpowiednich warunkach. <laughs> To oczywiście jest przebanalne porównanie, no ale gdzieś w tej prostocie jest geniusz, bo takiej roślinie musisz zapewnić ciepło, wodę, powietrze, składniki pokarmowe. Krótko mówiąc, no, musisz ją wykarmić dobrymi rzeczami. I tak samo właśnie siebie i swoje otoczenie, żeby to wszystko było wypielęgnowane i coraz lepsze. No i to jest kultura. Wszystkie te ludzkie osiągnięcia i narzędzia, i materialne, i duchowe, więc język, wynalazki, sztuka, ale także obyczaje, instytucje, też normy społeczne, no tego jest fura. I to dotyka nas wszystkich codziennie. Codziennie to tworzymy, codziennie z tego korzystamy. I dla mnie kultura jest po prostu jakimś takim pudełkiem rzeczy do odkrywania i do przeżywania. No bo zobaczcie, tu jest wszystko. To, jak opowiadamy rzeczywistość, jak ją kreujemy, ale też, co bardzo ważne, jak na nią odpowiadamy. <laughs> No. Także chyba już trochę wiecie, co ze mną jest nie tak, że się tak tą kulturą podniecam i że dawno, dawno temu naprawdę świadomie popełniłam zapis na studia kulturoznawcze. No i też trochę, że teraz powstał ten podcast. Ale schodząc z tych jakże intelektualnych wyżyn, chciałabym dodać, że ten podcast to w ogóle wcale nie jest po to, żeby Wam udowodnić, że kultura jest tak super, że każdy niech teraz będzie kulturoznawcą. Broń Boże.
Nie wszystko w kulturze jest super, a ja w ogóle wyznaję pogląd, że jak ktoś chce pójść na kulturoznawstwo, no to lepiej <laughs> niech nie idzie, niech sobie zrobi jakiś porządny zawód i po prostu nie żałuje. Bo jak już się zajmiesz kulturoznawstwem, to się trzeba po prostu zakochać. I to jak widzicie <laughs> tak, żeby to po latach jeszcze podniecało. Więc ten podcast nie jest po to, żeby piać, masować się kulturą i w ogóle team kulturoznawstwo. Ale po prostu pandemia, no niestety mniej roboty. No i co? Siedzę sobie pewnego dnia, pizga zimą, szaro okrutnie, mgła, smog, słabo. Z ludźmi się ciężej spotkać, no więc trzeba sobie znaleźć jakieś dodatkowe zajęcie, żeby nie zwariować. A jak już zaczynasz gadać sam do siebie, to <laughs> już wiedz, że coś się dzieje. No poza tym dużo czytania, dużo oglądania, dużo poszukiwań, więc trzeba sobie gdzieś to wszystko zapisać, zapamiętać, żeby było jak do tego wrócić albo się tym podzielić. Tak więc Fury Kultury to taki podcast, w którym te różne fascynacje, poszukiwania, zachwyty, ale też pytania pojawiające się podczas uprawiania <laughs> mojej roli zbieram, no i wrzucam na furę. A fura to jest nic innego jak wóz, tylko wiecie, taki konny, taki co się przewoziło kiedyś różne ciężary. No albo po prostu wielka ilość czegoś. Przynajmniej u mnie się tak zawsze mówiło, że jest fura czegoś. No i pakuję tak na tę furę owoce mojego animi kultura, żeby się wygadać, zapisać, podzielić nimi. No i wiozę ze sobą. A może i Wam coś to da i niektóre z tych owoców Wam posmakują. <laughs> Jak nie, to może chociaż przydam jakiemuś maturzyście do powtórki albo początkującemu studentowi kulturoznawstwa do przetrwania. Będzie więc głównie subiektywnie, to na pewno lojalnie ostrzegam. Więcej nie wiem niż wiem, miejcie to na uwadze. Raczej szukam i pytam, raczej sobie nad czymś myślę, niż wrzucam tu definitywne rozstrzygnięcia. Poza tym Fury Kultury są najmocniej jak taka kronika osobistych spotkań z kulturą, z jakąś książką, miejscem, filmem, smakiem, kawałkiem kultury. Nie każdemu więc pewnie będzie dobrze na mojej furze. <laughs> Wiadomo, trochę się człowiek poobija, poskacze, koło się <laughs> może urwać, różnie bywa. Ale każdy się może czuć zaproszony. Więc bardzo, bardzo ciepło i kulturalnie Państwa zapraszam. Gdzieś zajedziemy.